Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku, komunikat drzewiasty. Zaczynam od razu od programu ochrony roślin sadowniczych, z uwagi na to, że trochę się nam pozmieniało i musicie Państwo też zdawać sobie sprawę, że nie wszystko, co nawet w programach ochrony jest, tegorocznych, musi mieć zawsze y, dokładność co do tego, które substancje zostają wycofywane, a które nie. Stan tego jest powiedzmy na koniec roku, a w styczniu, w lutym, w marcu jakieś kolejne decyzje mogą e, zapadać. Ale tak czy inaczej, najświeższy, jakim ja się posługuję, to jest akurat ten e, z firmy PlantPress. E, Jest tam dużo rzeczy, które znać powinniśmy, natomiast nie sposób się nam chyba wszystkiego nauczyć, stąd ja mam to zawsze przy sobie i tego Państwu także życzę. Natomiast wracając do, czemu to pokazałem od razu? Z uwagi na to, że mamy dosyć trudną sytuację co do monitoringu pewnych zagrożeń chorobowych. Jeżeli mówimy o chorobach, to wskazania stacji meteorologicznych, modeli chorobowych potrafią pokazywać, że, że jest słabe zagrożenie ze strony parcha, słaba infekcja, dajmy na to, a wiedzieliśmy, że w tym roku akurat infekcje, nawet te słabe, były połączone z ogromnymi wysiewami i w tej chwili pewnie będziemy mogli oglądać skutki tego, czy ten parch gdzieś się pokazał, czy nie. Przykładem jest powiedzmy załączony ten liść, który jest z tyłu, że mimo słabych zagrożeń, słabych infekcji do y, zakażeń, do infekcji parchem jednak dochodziło. Tych objawów oczywiście pewnie będzie troszeczkę y, więcej się uwidaczniać. Drugą rzeczą jest mączniak. A jeszcze skończę z tym parchem. Kończyć pryskać, czy nie kończyć pryskać? W takim razie skończyły się wysiewy, czy się nie skończyły wysiewy? Jest to dla mnie zbyt oczywiste, że nie możemy na takim etapie ochrony zakończyć, bo pamiętajcie, że infekcje parcha i to, z których liści, które liście sobie weźmiemy do analizy, to jest jedno, ale przy zarodnikach workowych lotność tych zarodników workowych jest na tyle duża, że zagrażają nam sady okoliczne. I jeszcze tutaj przypomnę jedną rzecz, że to, że w naszym sadzie nie ma, nie używaliśmy na przykład nigdy strobiluryn albo, albo dodyny, albo anilinopirymidyn, to nie znaczy, że nie ma w naszych sadach na to odporności. Bo jeżeli pryskamy pierwszy raz w życiu sylitem, czy pierwszy raz w życiu strobiluryną, kaptanem czy zatem czy diskusem powiedzmy, to nie znaczy, że zarodnik, który do naszego sadu przyleciał, na to nie jest już uodporniony, bo sąsiad bliższy albo dalszy tych środków mógł nadużywać. No to tak na marginesie. Druga rzecz to jest mączniak. Z mączniakiem tym bardziej nie kończymy. Mączniak w lipcu jeszcze potrafi szaleć, zwłaszcza jeżeli mówimy o czerwcu suchym, to on daje nam popalić, daje nam do wiwatu dosyć długo. Poszedłem w dzisiejszym komunikacie w kierunku właśnie takich interpretacji, żeby Państwu uruchomić własne myślenie. Owocówka jabłkóweczka. Przykład szkodnika, który na niedalekich lokalizacjach, w jednym miejscu, u jednego gospodarza nawet, potrafi się na jednej działce łapać w ilościach kilkudziesięciu sztuk za ten okres, a u innego albo w, inny, w innym sadzie, u tegoż samego nawet, w ilościach kilkunastu sztuk, czyli nie osiągniewszy progu szkodliwości. I teraz jak podejść, jak napisać komunikat? Miałem bardzo ciekawy telefon niedawno od jednego z czujnych sadowników, który zadzwonił pytać, nie pomyliliście się? Przecież zimne noce, a owocówka jabłkóweczka to, to ćma, czyli lata nie w dzień ciepły, tylko w noc, a jak jest zimna, to latać nie powinna. No i brawo dla e, sadownika, no ale musicie właśnie zwrócić uwagę na to, że jeżeli publikujemy zdjęcie, na którym przedstawiamy dowód na tym, że owocówka się złapała w ilości dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści sztuk, to znaczy, że są lokalizacje, gdzie ona się jednak odławia, łapie. No i pytanie, czy to jest zgodne z prawem natury, czy nie. Macie latarki, macie traktory, powinniście mieć pułapki w swoich sadach i wtedy to będzie najbardziej wiarygodny pomiar na własnych kwaterach. Ale pamiętajcie, nie macie pułapek, odpalamy traktor, przejedźmy się wieczorem, jak nie z opryskiwaczem, to samym tylko zobaczyć, co się w naszym sadzie w nocy dzieje, czy ta owocówka lata nam do tych reflektorów, czy, czy nie, czy jej tam temperatura przeszkadza, czy nie. To jest kolejna rzecz. E, następny szkodnik, już nie jabłoniowy, nasionnica trześniówka. Muszę powiedzieć, że chciałoby się powiedzieć, nawaliłem, żeby nie powiedzieć brzydko. U, u siebie szewc bez butów chodzi, powiesiłem pułapki dopiero dzisiaj. E, dzwoniliście też Państwu, za co dziękuję. Czy się łapie nasionnica, albo że się łapie nasionnica trześniówka. Ja tak nawet byłem zdziwiony i podejrzewałem, że tak jak w latach poprzednich, nie jeden zadzwonił, u mnie na tablicy się złapało dużo już nasionnic, ale jak ja słyszałem dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, to z założenia przyjmowałem, że to są inne Muchy, niekoniecznie nasionnice. W tym roku okazało się, że nasionnica faktycznie lata. Na swoich pułapkach nie złapałem, tylko mam te informacje od osób, z którymi współpracujemy. I czy to mówimy o środkowej Polsce, czy o południowej Polsce, czy o Sandomierszczyźnie, to ta owoców, nasionnica trześniówka się pokazała. Pamiętajcie, próg szkodliwości to są tylko i wyłącznie dwie sztuki złapane na żółtą tablicę lepową. No a powiedzmy, ten pierwsza informacja, którą otrzymałem, yy, albo otrzymaliśmy jako PROCAM, bo nie bezpośrednio do mnie doszła, tylko pośrednimi yy, kanałami, yy, no pokazała, że jest tego siedem, więc yy, próg szkodliwości jest bardzo wysoki. Zachęcam do tego, żeby wieszać w swoich kwaterach pułapki na nasionnicę trześniówkę. Jak wygląda, to Państwo sprawdzicie nawet w internecie, ale nie ma problemu, my też Państwu gdzieś tu w tle pokażemy. Natomiast trzeba brać ją pod uwagę. Jeżeli pryskaliście na mszycę, to bardzo możliwe, że nasionnica przy okazji też oberwała i na wasze pułapki nic się nie złapie. Jeżeli zabiegu na mszycę jeszcze nie było, to bardzo prawdopodobne, że jedno przy drugim uda się zwalczyć. Kolejny szkodnik, przędziorek. Wchodzę do sadu jednego, drugiego, jeżdżę po tej Polsce. No i jakbym chciał znaleźć przędziorka, to go nie znajdę. Ale musicie doskonale wiedzieć, że to wy jesteście od tego, żeby złapać wasze najsłabsze miejsca, ogniska, z których przędziorek rozchodzi się na całe sady. I miałem szczęście akurat w tym tygodniu do takich gospodarstw, gdzie sadownicy doskonale wiedzieli, gdzie tego przędziorka należy szukać. I tego Państwu życzę, żebyście wszyscy potrafili tak trafnie go zlokalizować, bo wtedy można nawet punktowo go troszeczkę bardziej zwalczać, albo nie pozwolić mu się rozprzestrzenić po całym gospodarstwie. Miodówki, mszyce, bawełnice. Mszyce w sadach są, bawełnice coraz liczniej, a miodówka gruszowa nie odpuszcza w tym roku. Jest bardziej zjadliwa niż, niż być powinno. Ona jest w ogóle zawsze szybka w rozwoju, ale w tym roku wyjątkowo dokuczliwa, jeżeli chodzi o intensywność lotów właśnie dorosłego owada. Są sady, gdzie można znaleźć na, na liściu nie po jednej, po dwie, a po kilka albo nawet kilkanaście sztuk, co też jako dowód umieszczamy gdzieś tam za, moim, za moimi plecami. I trzeba być czujnym. Pamiętajcie, że miodówka dokucza mniej więcej do czasu, kiedy rośnie intensywnie grusza, czyli kiedy są przyrosty yy, świeże, ona tam się dobrze chowa, ona tam ma gdzie poskłada, składać jaj.
Jest bezpieczna, opryskiem niełatwo ją tam złapać, więc y, trzeba się uzbroić w cierpliwość i zwłaszcza w takich chłodniejszych czasach, kiedy są załamania pogody, ten liść nie szybko się rozwija, a później wychodzą takie autostrady y, wzdłuż nerwów z jednej i z drugiej strony, deformacji, które są na skutek właśnie żerowania tychże y, larw miodówki. Kolejną rzeczą są klęski żywiołowe. I muszę powiedzieć, że wszystkim nam dokucza ciśnienie, wszyscy mamy ściśnięte żołądki na zasadzie robić, nie robić, pryskać dalej, nie pryskać. A Gasparski sobie wymyślił, nie poddawajcie się, walczymy do końca. A też ma pewnie załamania <laughs> chwilowo, jak, jak, jak coś go dopada. No tak jest, no wszyscy w, tym, w tej branży żyjemy i, i jeżeli to dotyczy nas albo naszych y, dobrych znajomych, to tym bardziej jest to bolące. Ale na pocieszenie znów coś dodam, że pierwsze wrażenie po gradzie, pierwsze wrażenie po mrozie, pierwsze wrażenie po suszy, po przerzedzaniu jest zawsze gorsze jak to drugie. E, natomiast Państwo macie swój własny rozum i jemu należy zaufać. Wszelkie dalsze czynności. Czy pryskać gibereliną, czy nie? Czy jest co ratować, czy nie? Czy robić przerzedzanie, bo mówi przerzedzać, przerzedzać. No, komunikat. Dzisiaj powiem, że przerzedzać. Ale oczywiście nie dotyczy to wszystkich z Państwa. To nie znaczy, że każdy z nas ma w opryskiwacz wlać benzyloadeninę czy metamitron i, i jechać do sadu. To pamiętajmy, że jesteśmy ludźmi rozumnymi. Podmarznięte owoce. Jest tego bardzo dużo, ordzawionych, podmarzniętych, zdeformowanych. Paskudnie to wygląda. Jęzorów i na owocu, i na wygiętym ogonku. Jak to się będzie zachowywać? Ja powiem tak, no, giberelina, bo dużo pytań, giberelina, czy to oczyści? Giberelina może spowodować, że będzie to bardziej elastyczne, że będzie ta e, sprawa mniej dokuczliwa, że owoc może tak nie spęka. Ale giberelina to nie jest przeszczep skóry na, na owocu, więc to też z rozwagą do tego należy podejść, stosować po to, żeby to mogło rosnąć i nie sponiewierało się od razu. Natomiast też wszystko jest w granicach rozsądku. Nie przesadzamy z gibereliną i nie robimy tego do jesieni, bo to też ma wpływ na regulowanie owoców w roku przyszłym. Czyli robimy to zgodnie z prawidłami i z tym, co dopuszcza etykieta.
Zaczął się nam opad. Chciałoby się powiedzieć opad czerwcowy, ale wychodzi powiedzieć opad majowy. E, grusza się sypie dosyć mocno, pestkowe się zróżnicowały dosyć mocno i też mocno padają. E, czereśnia, e, mimo że dosyć wszyscy chyba jednomyślni będziemy w tym, że czereśnia wygląda najgorzej z wszystkich gatunków, jeżeli chodzi o osyp, a tu już duże łapią tego rumieńca, już więdnią i na tym się widać nie kończy, że, że będzie mniej do zjedzenia niż, yy, niż było. Yy, no z naturą możemy walczyć, a niekoniecznie wygrać. No, zobaczymy, jak to się finalnie zakończy, zwłaszcza że mamy jeszcze kolejną sprawę. Dawniej grady były w lipcu, a teraz grady mamy od maja. No i no, praktycznie nie znalazłem jeszcze takiego rozmówcy, który mi by mi powiedział, że u niego jakiegoś tam gradu nie było. Są to kaszki, nie kaszki. Patrzę na stacje pogodowe i myślę, że się zepsuły, bo temperatura w każdej godzinie pokazuje, że potrafi być o pięć stopni wyżej i niżej. Mówię, co jest grane? No tak, bo jak przychodzi zimny deszcz albo, albo coś w rodzaju gradu, to w tym samym czasie jest temperatura siedemnaście i dwanaście albo piętnaście, a później osiem stopni w tej samej godzinie, więc stacja pokazuje automatycznie rozbieżności. E, choroby bakteryjne. Choroby bakteryjne mimo chłodów się mnożą i tutaj na tym etapie zachęcam do tego, żeby oprócz typowej ochrony stosować fosforyny, czyli fosforyn potasu, Profos sto czy Fosmagnum, takie powiedzmy nasze dwa polecane, jako do mieszaniny. Jedno z drugim dobrze, dobrze działa. Trzy zabiegi w odstępach tygodniowych na ten okres wspomagają także ochronę przeciwko innym patogenom. W mączniaku e, powiem, że te najgorsze przypadki należałoby iść wyciąć. I tak chodzicie po sadzie, i tak was nosi, więc jak już idziecie i oglądacie zawiązki, to przy okazji miejcie odruch i, i zrywajcie to, co wam w łapę wpadnie z mączniakiem. Już nie mówię o wynoszeniu z sadu, bo to jak uschnie, to przestanie siać, no, ale, ale wyrzucajcie to chociaż w międzyrzędzia. Yy, parch, tak jak wspomniałem na początku, się już pokazał. Chodźcie, szukajcie, bo od tego będzie zależeć dalsza ochrona, czy, czy chronić trzeba będzie długo, czy krótko. Jeżeli krótko, to pamiętajcie, szanowaliśmy preparaty układowe, stosowaliśmy raczej inne grupy do tego momentu, więc walka z mączniakiem preparatami układowymi, Skor, Difenofin, Alcedo powoduje, że załatwiacie także mączniaka, czyli można połączyć tutaj w ciepłym okresie, niekoniecznie dzisiaj, tylko w ciepłym, bezdeszczowym okresie walkę z parchem, taką wyniszczającą, wypalającą razem z tym. No i, i zakończę jeszcze tarcznikami, chrabąszczami. E, chrabąszcze są, a jak sadownicy twierdzą, to dorosłe owady wcale im nie smakują nasze sadownicze liście, e, o czym nawet do końca nie wiedziałem, bo u mnie potrafiły sobie się przyczepić i, i wcinać, ale chrabąszcz majowy widać, że nie wszędzie sobie na sadach gości. Tarczniki. Tarczniki są, były i są coraz bardziej popularne. Trochę mnie cieszy, że te najgorsze sady już pousychały od tego tarcznika i zaczynają być wycinane, więc automatycznie jest oddech dla tych sadowników, którzy faktycznie z tym tarcznikiem walczą, a tych zabiegów owadobójczych w tej chwili troszeczkę będzie, choćby, choćby acetamipryd, jeżeli jest stosowany, no to automatycznie, nawet jeżeli tej rejestracji nie ma, to on musi ograniczać, musi wpływać, bo są to produkty przecież układowe, a niedługo wejdziemy z preparatem, powiedzmy w gruszce Movento, który też działa układowo, więc tam, gdzie jest ten tarcznik, układowe rozwiązania tego typu są oczywiście bardzo wskazane. I ja mam praktycznie z ochroniarskich spraw tyle. Powiem jeszcze o nawożeniu, może w kilku słowach. Avalon, rotacja z nawożeniem wapniowym, a nawożenie wapniowe to mrówka albo P A S P C A, czyli coś na bazie przypominającego saletrę wapniową, ale z dużo większą skutecznością. No i weszliśmy w Smart Seal, czyli połączenie wapnia z krzemem. Tyle się o tym krzemie mówi. Ja byłem trochę oporny na tą wiedzę. Eee, można powiedzieć, może dlatego, że tych produktów jest coraz więcej. No ale ten Smart Seal łączy jedno i drugie, i krzem, i wapń. I tu się wydaje, że jak wybierzemy taką drogę mieszaną, czyli zastosujemy i P A S P, i mrówkę, i Smart Seal, to możemy ten, i tą jędrność faktycznie dobrą wybudować. I to dotyczy praktycznie każdej uprawy. Yy, I czy to jagodowej, czy to pestkowej, czy, czy ziarnkowej. No i jeżeli mówimy o gatunkach ziarnkowych, mamy dylemat, czy wybrać drugą dawkę regalisu, czy wybrać właśnie walkę z ordzawianiem, czy wyrwać, czy wybrać przerzedzanie zawiązków. Ja uważam, że tam, gdzie są zawiązki, tam, gdzie tego jest dużo, przerzedzanie idzie na pierwszym miejscu, bo te drzewa nie porosną przecież specjalnie dużo, bo są pod kontrolą tych owoców i dopiero jak nam zaczną lecieć, e, najwcześniej za tydzień, a lepiej, a przy tych temperaturach to pewnie później, będziemy mogli myśleć o, o tym, żeby zastosować regalis albo walkę z ordzawianiem się owoców. Jeżeli zrobimy regalis zbyt wcześnie, albo, albo Regulex, albo Promalin zbyt wcześnie, no to te owoce zamiast nam się posypać, mogą jednak na tych drzewach zostać i, i pieniądze będą niepotrzebnie e, wydane. Jeżeli mówimy o drobnoowocowych i antyordzawianiu, to powiem, że Promalin zdecydowanie. Jeżeli mówimy o dużoowocowych, wielkoowocowych odmianach, e, szerszych w średnicy, to powiem Regulex. Z prostej przyczyny. I pamiętajcie jeszcze na zakończenie powiem, że jeżeli robicie benzyloadeniną przerzedzanie, zwłaszcza w dużych dawkach, siedem i pół litra na galę czy Goldena, to pamiętajcie, żeby się zaraz bezpośrednio po tym nie brać za Promalin, który też ma benzyloadeninę, bo to też dodatkowo zwiększy Wam stężenie, ilość tej benzyloadeniny, więc efekt mógłby być może trochę nawet za duży. Więc odczekamy chwilę i dopiero jedziemy z kolejnymi rzeczami. Na dzisiaj tyle. Zapraszam za tydzień.